Cześć, ja jestem Gad i zwykle rysuję takie rzeczy. Dzisiaj ci pokażę, jak zrobić, że jak poprawisz szkic, to będzie wyglądał gites. Czyli nie tak, tylko na przykład tak. Hmm? Pewnie masz czasem tak, że zrobiłeś fajny szkic, myślisz, ale dobre wyszło. Ale teraz to dokończę i wysyłasz VIPa na Discorda, wysyłasz na Messengerze dla kolegi, wysyłasz do mamy, do taty, do prezydenta, do sąsiada, do Naruto, do Sasuke i wszystkim wysłałeś i mówisz, ale zrobię Lineart, do tego jutro będzie sztosik totalnie. I co? Koniów 100. I nie wyszło. Wygląda jak ten rozlany Pain z Naruto. I teraz czujesz ból.
Ból.
Masz większy ból niż właśnie ten Pain z Naruto, niż Magik, niż Paweł Jumper i jeszcze niż ten, co prawda boli go z migu. To masz większy ból niż oni wszyscy naraz.
Wiesz, co mnie boli? Głowa. O rany, rany boli.
To przyjacielu, zobacz, co zrobić, żeby było dobrze.
Przyjacielu, zobacz.
Dobrze.
Co ty tak srasz tymi przerywnikami w montażu? Opanuj się!
No opanuj się.
Powiedziałem coś!
No dobrze, już przestanę. Emotikon smutna buźka.
Przecież tak się starałeś. Taki piękny był szkic, a Lineart się rozjechał. Zobacz, że na tym szkicu nie masz pojedynczych kresek, tylko masz więcej linii, nie? A Lineart ma tylko jedną linię. I jak położysz sobie dużo linii obok siebie,
Murzyny tańcują, uciechy moc.
to twój mózg trochę inaczej to interpretuje. On trochę sobie wybiera te linie, które chce, trochę sobie nadaje formy i dopełnia sobie to wszystko w pewien sposób. O, jak na przykład mrużysz oczy, to też masz rozmazane rzeczy i nie widzisz dokładnie konturów, ale twój mózg jakoś jest w stanie zinterpretować tę rzeczywistość. W związku z tym, że też tych kresek się pojawia dużo, to one w pewnym momencie są gęstsze, w innym rzadsze, także naturalnie też ci się pojawia ten line weight, pewna dynamika, która potem ci zanika, jak sobie robisz jedną kreseczką. To teraz, żebyś odwzorował to, że ten szkic jest taki dynamiczny, powiemy sobie parę rzeczy o line weightie, czyli o dynamizacji grubości linii. Line weight, czyli line weight, czyli line to jest krecha, a weight to jest waga, czyli możesz mieć różny ciężar tej wagi. Różny ciężar wagi?
Hagi wagi!
Możesz mieć różny ciężar tej kreski, że ona raz będzie cieńsza, a raz będzie grubsza. To ja ci pokażę, jak umieć to kontrolować, żebyś miał potężny line weight. Dobra, także zaczniemy sobie od samego szkicu i teraz słuchaj, jak ty sobie rysujesz szkic, to nie rób tak, że skrobisz sobie 100 linii obok siebie, bo ja nie umiem jedną linią zrobić. Postaraj się robić tak, żeby było jak najmniejszą liczbą linii. Myślisz, że ten chłop o tu, o na filmie też umie za pierwszym razem takie rzeczy robić? Nie, to manualna jest zdolność do wyrobienia z czasem.
To musisz też się nauczyć tak robić.
Właśnie ucz się tego pianina, a nie nie robię nic, tylko śmieszne kotki na TikToku oglądasz.
Także stawiaj jak najmniejszą liczbę tych kresek, żeby odwzorować to, co rysujesz i zastanów się, co te linie faktycznie reprezentują, a nie, że rysujesz se 100, bo twój mózg to odczyta, ale potem jak będziesz próbować to analizować robiąc line art, to się pogubisz po prostu. Jasne, to nie musi być idealnie clean smooth, bo potem refinujesz to na line art, ale trzeba jednak to uprościć do takiej formy, że jak potem będziesz robić ten line art, to będzie dla ciebie zrozumiałe i wiesz, co za co odpowiada, do czego służy dana kreska. I co, jak nie umiesz takiej kreski postawić i ci krzywo wychodzi, to może sobie spróbuj obrócić. Masz tablet, nie? To obróć sobie tablet na drugą stronę i z tej strony narysuj, nie? Może tu tak, albo tak, albo tak.
Możesz se kanwas w programiku też obrócić, a nie pajaca z siebie robić.
No, to możesz też kręcić kanwasem po prostu sobie. Także jak nie umiesz zrobić takiej prostej kreski, to musisz potrenować, robić proste kreski i potrenować rysowanie z refek przy jak najmniejszej liczbie pociągnięć ołówka, czy tam mazaka, czy tam pociągi jadą. I teraz skup się, jak ty rysujesz, to nie rysuj po prostu kresek. Powinieneś widzieć tego barbezeura jako zbiór prostych, prymitywnych brył w przestrzeni. To właśnie ja to mam w głowie, ja go tak widzę, jak ja go rysuję. To mi pomoże, żeby też na późniejszym etapie zrozumieć, co jest bliżej, co jest dalej od kamery, a te overlapy też w linearcie będą istotne dla nas bardzo. To jak narysujesz sobie ten szkic, to teraz czas na refine. Co to jest refine? Że refinujesz, czyli robisz ładnie. Będzie kilka informacji, żebyś skumał czacze,
No to cze. Nie ma dalej filmu. Nie musisz oglądać. Zobacz se inny. Albo zostaw suba i licka, to może będzie dalej. Dzięki. Średnik kwadratowy nawias zamykający.
bo lineart można robić na różne sposoby i są różne podejścia do lineartu i nie ma jednej dobrej drogi i bardzo dużo jednak jest takiego wyczucia w tym. Ale jest też trochę rzeczy, na które można zwrócić uwagę z takiego technicznego punktu widzenia. Pierwsza rzecz to jest LOD,
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
czyli Level of Detail, czyli w zależności od tego, czy rysujemy szczegół czy ogół, to ta kreska może się wahać.
Szybciej!
Druga rzecz to jest overlapping, czyli pozycjonowanie rzeczy w przestrzeni, co jest przed czym, co zasłania. Trzecia rzecz to jest to, jak światło oddziałuje na obiekt, bo gdzieś będzie ciemniej, gdzieś będzie jaśniej i to też wpłynie nam na line art. A czwarta rzecz to jest appeal sam w sobie, czyli Czyli żeby coś ładnie wyglądało i to jest rzecz bardzo już taka mocno na wyczucie. Czyli jeden, ten LOD, czyli LOD, czyli lód, czyli ekipa, czyli chmurka, Genzi, Wersow, ukradła logo.
Szybciej!
Logo, żeby się obracało nasze.
LOD, czyli Level of Detail, czyli natężenie detalu na metr kwadratowy rysunku. Jak masz ważne rzeczy w rysunku, to rysujesz je mocno, boldem, grubą, tłustą kreską. A jak wchodzisz w detalik, jakieś tam pierdołki, paterny, jakieś mniej istotne rzeczy, ta linia w tych detalach jest taka ledwo, ledwo. No to spójrz, jak maluję tego Barbazeura. Jak rysowałem mu sylwetkę, no to ogólnie taką grubszą krechą, a im bardziej w detal jakieś tam te płytki, co mu się pojawiają na ciele, te jakieś tam zmarszczki na tej roślince, no to te rzeczy już rysowałem cieńszą kreską. Czyli to, co jest ważne, sylwetka, to jest grubiej, a już jakieś tam szczególiki, pierdoliki, to już takim ledwo, ledwo. Druga rzecz, czyli ten overlapping, ten layering, że jest coś takiego jak perspektywa ogólnie, nie? Teraz mam bliżej kamery rękę, no to ona jest duża, większa niż moja głowa. Widzisz to, nie? Pa, mam większą rękę niż głowę. Jakie są inne formy ukazywania głębi? Nie wiem, czy grałeś kiedyś w grę jakąś, która ma renderowanie 3D, nie? To masz coś takiego jak render distance. Często jest coś takiego, że jak coś jest za daleko od kamery, no to już gra tego nie renderuje. A w jaki sposób to jest ukrywane? No na przykład nakładana jest pewnego rodzaju mgła i rzeczy, które są dalej, to coraz mniej są widoczne, aż w końcu ich nie widać, nie? I to tak samo masz w życiu po prostu, że Pan Bóg ci ustawia render distance i w zależności od tego, czy coś jest daleko, czy blisko, to lepiej to widzisz. Wyobraź sobie, że wchodzisz do lasu. I na początku masz jedno drzewo. Za tym drzewem biega sobie sarna. I widzisz tą sarnę, nie? Bo jest jedno drzewo, ono ci zasłania. Ale teraz przesuń tę sarnę sobie dalej o kolejne 20 drzew. Już widoczność tej sarny będzie mniejsza. Ona się będzie poruszała między tymi drobnymi dystansami, które masz między tymi drzewami. Więc im dalej coś jest w lesie, tym więcej warstw drzew to przykrywa. I to tak samo masz z mgłą. To masz te cząsteczki wody, które ci rozpraszają czy odbijają światło. I jak jest coś blisko ciebie, to mało nawarstwia się tych cząsteczek wody, a jak coś jest bardzo daleko, to dużo się nawarstwia tych cząsteczek wody, w związku z czym nie widzisz tych rzeczy, które są dalej we mgle. Więc prosty wniosek jest taki, że suwak render distance wpływa po prostu na wilgotność powietrza i to jest ze sobą związane. I możesz sobie różne shadery do tego instalować, a wy dajcie znać, jakich shaderów używacie w komentarzach. Powiedziałem coś! To jak robisz line art, to możesz zrobić tak samo. Czyli te rzeczy, które są gdzieś wypchnięte, To je po prostu robisz mniej widoczne. Więc to, co jest blisko, jest po prostu grubiej narysowane. Tak, więc tutaj jak sobie to zacząłem rysować, to wybiłem sobie trochę oko przed twarz, zaznaczyłem tutaj, że noga nam się chowa za plecami, że cebula nam nachodzi na tułów, że głowa nam się przed cebulę wysuwa, właśnie za pomocą tych grubszych linii w odpowiednich miejscach. Trzecia rzecz, czyli światło.
W skrócie, tam gdzie byś rysował ciemniej, zrób grubszą kreskę i vice versa.
Szczelinki jakieś, mało miejsca tam jest, czyli nie wiem, jakieś właśnie tu między palcami można zaznaczyć mocniej, tu w ustach będzie mniej światła, kąciki ust, tak?
Kąciki ust, tak?
To tak samo na tym moim rysunku zaznaczam. Czyli co, patrząc na tego Bulbazaura zaczynam od ust, potem oczki poprawiam, gdzieś tam te szczelinki pod głową, gdzieś tam przy tej cebuli też będzie trochę ciemniej, no i przy ziemi samej, nie? Między pazurkami. Także tego typu rzeczy można sobie pozaznaczać. A teraz czas na reklamę, czas na sponsora tego programu. Sponsorem tego materiału jestem ja sam. Zapraszam was na mój Twitch, coś tam ostatnio streamujemy. Także jakbyście chcieli, to zapraszam, kanał Gad Gad Gad, to jestem ja. No i ostatni, czwarty krok, czyli ten appeal, zrefinowanie tego już po swojemu. Tu nie ma za bardzo niestety żadnych konkretnych wskazówek, których mógłbym udzielić.
Aha, no to dzięki typie, pomocny ziomuś jesteś.
Po prostu musicie popróbować, popatrzeć, co działa, co nie działa. Niektórzy robią dużo bardziej dynamicznie to robić poprzez, nie wiem, randomizowanie, pewną losowość w tej grubości, trochę na czuja, trochę na oko, trochę popróbować. Jak wygląda dobrze, to wygląda dobrze. Prawdopodobnie tam są jakieś matematyczne formuły, które stoją za tym, że potem człowiek na to patrzy i mówi, ej, to wygląda dobrze. Natomiast trzeba troszeczkę popróbować na siłę różne rozwiązania, nie? I teraz posłuchaj, ja ci to pokazałem w czterech krokach, tak? Znasz te cztery składowe części i fajnie by było, jakbyś je aplikował na bieżąco, to znaczy miej to cały czas w głowie i sobie to rób rysując tą kreskę. Natomiast na początku pewnie będzie to trudne, więc możesz to sobie właśnie tak krok po kroku poukładać i dodawać tych szczegółów w tym linearcie, dodawać, zmieniać tą grubość wraz z tym, jak rozwijasz rysunek, tak? Nie musi to być od razu za pierwszym razem. Fajnie, jakbyś to miał w głowie, ale pamiętaj, że to pewnie przyjdzie po prostu z czasem, tak? Nie musisz tego robić od razu. Więc pamiętaj o tym, że po pierwsze, jak robisz szkic, to pamiętaj, żeby był czytelny, żeby nie nawalić za dużo kresek, tak? Jak za dużo dasz, to nie skumasz, co jest pod spodem i po prostu na refine potem ci się rzeczy będą rozjeżdżać i to będzie wyglądało źle. Jak nie umiesz jakiejś kreski narysować, to obróć se canvas, poćwicz jej rysowanie, tak? Może teraz ci nie wyjdzie, ale jak zrobisz 50 razy kreskę i w końcu wyjdzie, to nabierzesz tej wprawy, nie? Pamiętaj, jak rysujesz, żeby mieć tą formę w głowie, żeby zwracać uwagę na to, co jest detalem, co jest ważne w rysunku, co jest z przodu, co jest z tyłu, gdzie światło dochodzi, a gdzie nie, tak? Dużo się tym baw. Tu nie ma złych prób, tak? Jeżeli coś ci nie wychodzi, to spróbuj na inny sposób. Popróbuj sobie po prostu pobawić się tym lineartem, bo to też nie jest coś, Just like that, co przychodzi, nie? Plus do tego masz różne spektrum, możesz sobie bardziej inkowo robić, ciemniejsze obrazki, możesz sobie robić bardziej szczupłe te line arty, to wszystko zależy od ciebie, nie? No i oczywiście umyj swojego psa.
A jak chcesz się nauczyć widzieć rzeczy przestrzennie, żeby móc ładnie na to narysować lineart, to zobacz ten materiał.